Trivita. Centrum Nowoczesnej Rehabilitacji i Opieki. www.trivita.pl. Z miłości do życia.
Ten człowiek walczy o życie. Przemysław Suszek od 8 lat zmaga się z nowotworem przestrzeni zaotrzewnej. Guz rośnie w szybkim tempie.
Jestem człowiekiem, który, że tak powiem, się nie poddaje, tak? Nie jest mi łatwo złamać, ale nie ukrywam, że jest czasami ciężko, no bo guz już jest dosyć duży, doskwiera, w codziennych czynnościach jest problem w ogóle z chodzeniem. Do tego dochodzi ból pleców, ból nóg, strasznie mi puchną nogi, no bo siłą rzeczy gdzieś tam to wszystko w środku naciska na poszczególne narządy, a to na pewno jest też powodem tego, że to oddziałuje i na nogi, i na plecy.
Nowotwór jest ogromny, nie mieści się już pod ubraniem, obecnie waży 25 kg. O jego istnieniu pan Przemek dowiedział się, kiedy na świat miała przyjść jego córka Paulinka.
Wydawało mi się, że te bóle jakieś takie brzucha czy tam głowy są związane po prostu ze zmianą trybu życia i to gdzieś tam przejdzie, ale mijały kolejne, ja wiem, ze 3-4 miesiące i to się wszystko nasilało, tak? Wtedy żona stwierdziła, że idziemy już do lekarza.
Diagnoza zwaliła pana Przemka z nóg. Nie pomogły operacje w Polsce i chemioterapia, ale może pomóc operacja w Stanach Zjednoczonych, która kosztuje 500 000 złotych. Ponad 300 tysięcy udało się już zebrać w przeciągu 3 tygodni. Brakuje jeszcze 200. Zostało niewiele czasu. Do 15 września pan Przemek musi uzbierać całość.